Choroba Alzheimera kojarzy mi się z jednym przykładem, który kiedyś oglądałem, mianowicie film, w którym widziałem osobę, która musiała pilnować swoją chorą matkę, żeby ta nie włączyła na przykład tak po prostu gazu w kuchni.
Kojarzy mi się szczególnie z zanikiem pamięci. Zanik pamięci przeważnie chyba występuje w czasie obecnym, a czasy wsteczne to lepiej ludzie pamiętają.
Z takim procesem otępiennym u osób starszych.
Raczej z zanikiem pamięci.
Chodzi w kółku, szuka, szuka, gubił się, nie ma.
Mama się bardzo dziwnie zachowywała w różnych sytuacjach. I to nawet nie była kwestia zapominania, ile takiego gubienia się w rzeczywistości. W pewnym momencie zauważyłam, że zaczyna mieć problem z przyjmowaniem leków. Czyli jak na przykład zachorowała, tam przeziębiła się, mieszkała sama. Jak się przeziębiła, to się okazywało, że nie przyjmuje leków, bo sobie z tym nie radzi.
Zaczyna gubić pojęcia podstawowe. Załóż skarpetki, to nie wie, co są skarpetki, co są kapcie.
Codzienne czynności, które nam wydają się bardzo proste, dla ludzi chorych na Alzheimera są nieraz rzeczą nie do pokonania, gdyż przygotowanie sobie zestawu bielizny, tak jak my to robimy na co dzień, jest trudne. Szukanie w szafkach, przekładanie z jednej szafki do drugiej, mieszanie ubrań i w kontekście tego wszystkiego, całego tego bałaganu nie wychodzi nic, czyli ten pacjent nie wie, co ma z tym zrobić.
Zaprosiliśmy kilku uczestników do tego, aby doświadczyli tego, co doświadcza osoba chora na Alzheimera.
Czyli to polega na tym, że ja będę czuła to, co mój mąż czuje od czasu do czasu w tym swoim mózgu?
Tak. Poprosiliśmy uczestników o to, żeby założyli specjalnie przygotowane do tego projektu gogle, ponieważ kiedy usiądziemy i spojrzymy przed siebie, widzimy to, co się dzieje po lewej i po prawej stronie. Osoby w początkowym stadium Widzą w ten sposób, tak? Czyli tak jak sobie zasłonimy. W kolejnym stadium widzą już to jest takie tak zwane widzenie lornetkowe. W tym najtrudniejszym stadium choroby osoby widzą w ten sposób, czyli widzą lunetowo. Poprosiliśmy o to, aby włożyli słuchawki na uszy. W słuchawkach był dźwięk taki dosyć piskliwy, wysokich tonów. W momencie, kiedy jest wiele osób w pomieszczeniu, kiedy to jest na przykład czy jakieś urodziny, czy jakieś święto rodzinne. Bardzo często się zdarza tak, że chorzy mówią: ja już nie chcę, ja już chcę stąd wyjść, ja już nie mogę tu wysiedzieć. Dlatego, że słyszy bardzo wysokie tony, te głosy się nakładają na siebie i nie różnicuje tych głosów. Poprosiliśmy również o to, żeby osoby założyły rękawiczki. W rękawiczkach były ziarnka kaszy gryczanej. One utrudniały chwytanie. U chorych na co dzień widzimy to, że ten chwyt jest mało precyzyjny. Poprosiliśmy również uczestników, aby włożyli w buty ziarnka ryżu, które również miały utrudnić takie chodzenie, trochę tak imitować takie szuranie, jak często u chorych to widzimy. Proszę dać mi czerwony szalik.
Nie rozumiem. Przede wszystkim to w ogóle nic nie widzę, tylko zarysy.
Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co mam zrobić.
Znajdź proszę czerwony szal. Podaj mi czerwony szal.
Nie słyszę.
Nie widzę.
Teraz zdejmę pani słuchawki.
O Jezu.
Okej.
O Jezu, jak cudownie.
I zdejmę gogle.
O matko jedyna. Uff.
Pani Kasiu,
To jest przeżycie w ogóle masakra.
jak się masz?
No teraz mi troszkę lżej, <laughs> aczkolwiek no, było to bardzo, bardzo trudne do wykonania.
Mhm.
Bardzo stresujące. Powiem, że troszeczkę jestem w szoku, bo nie spodziewałam się, że jest to aż tak bardzo trudne.
Mhm.
O istocie choroby mówimy, że to jest zaburzenie tej pamięci świeżej, czyli zaburzenie takiego miejsca w mózgu, do którego dochodzą wszystkie bodźce i do którego my wyciągamy z naszej pamięci długotrwałej doświadczenie. I dzięki tej konfrontacji, co do nas dochodzi i tego, co wiemy o życiu, możemy wykonywać pewne ruchy i robić i działać.
To też? Porozkładać?
Z uwagi na skryty przebieg tej choroby i podstępny, ja bardzo rekomendowałbym od 60-65 roku życia coroczne wykonywanie testów przesiewowych, które byłyby w stanie być wstępem do ewentualnej diagnozy.
Nie, to jest w ogóle do kitu. Człowiek
Okrycie.
bez okrycia, nagus, n, a, g, us, nie, n, a, g, i, nagi.
Proszę. Proszę wpisać.
Pisać?
Mhm.
Ja już go zgubiłam. Gdzie ten człowiek był? Nie, dlatego mój mąż nie chce rozwiązywać krzyżówek. Tak jak żeśmy kiedyś pasjami. Tak teraz on w ogóle nie dość, że pewnie nie widzi, nie dość, że zapomina słowa, to jeszcze ten szum. Nie, do cholery, ja nie będę tego rozwiązywać. Nie, tego się nie da w ogóle przeżyć. Nie.
Zdejmę. Zdejmę teraz.
To można zgłupieć. Że on jeszcze nie zwariował, to ja się dziwię. To się nie da w ogóle żyć.
Tak, to są doświadczenia.
A to jak jemu pomóc, żeby dalej żył? Żeby mu to wszystko pozabierać.
To, że ta bliska, opiekująca się osoba nagle poznała, co czuje chory i uświadomiła sobie, co on czuje, jest bardzo ważne. I teraz wiedząc, że on ma, ten chory, takie zaburzenia słuchu, zaburzenia wzroku i jest tak zdenerwowany tym, że nie rozumie, co się dookoła niego dzieje, trzeba wiedzieć, że jeżeli chcemy mu coś konkretnego przekazać, to nasz tembr głosu, ruchy, sposób tłumaczenia musi być z wielką cierpliwością, prostymi zdaniami, mówionymi powoli A także powtarzanymi z życzliwością. Jeżeli dajemy leki zmniejszające postrzeganie, zmniejszające te różne, uspokajające pacjenta, to on wtedy ma mniej kontaktu ze światem.
Pierwsza rzecz to w ogóle kochać ludzi. Druga rzecz, ogromna ilość cierpliwości i trzecia rzecz, rozumieć chorobę. Że te osoby, które są chore i ich sposób zachowania czy złoszczenia się i tak dalej nie wynika z tego, że one tak naprawdę chcą to złośliwie robić, tylko to wynika z pewnego postępu choroby i one na to nie mają żadnego wpływu. To, co mi się w pierwszym momencie narzuca, to ja bardzo chciałam mamę uaktywnić, żeby mama jeszcze coś mogła zrobić, żeby nauczyła się jeszcze czegoś, żeby jeszcze wykorzystała tą swoją głowę do czegoś. Natomiast widzę, że wręcz przeciwnie, że po prostu tej osobie trzeba dać święty spokój i nic od niej nie wymagać. Jeśli na coś ma ochotę, to to robi, nie ma ochoty, to tego nie robi, do niczego nie zmuszać. Bo widzę, że to jest po prostu okropne. To takie moje przemyślenie po tym ćwiczeniu.
Opiekun sensownie powinien działania dnia codziennego jednak prowadzić i motywować do tego, żeby wstać, żeby wybrać ubranie razem z chorym, żeby pomóc mu się ubrać, żeby usiąść do stołu, żeby pójść na spacer, a jeżeli jest jeszcze możliwość, to żeby poćwiczyć zapamiętywanie, procesy myślowe, mowę.
Po dzisiejszym dniu na pewno rozumiem, że jak ja mówię ogól się, to on stoi z maszynką, co mnie wkurzało. A to nie ma sensu, bo jak ja się wkurzam, to on wtedy na pewno się nie ogoli. Ja mam przechlapane 2 dni, znaczy może 2 to przesadziłam, ale pół dnia na pewno, bo on już swoimi ścieżkami chodzi, jest na mnie obrażony, nieogolony, nawet nie przebrany z piżamy, on ma to wszystko gdzieś. I ja wtedy też się nakręcałam i myślę sobie, Boże, Boże, ja też mam gdzieś. Kto mnie w końcu pomoże? I miałam takie momenty, że mówię, wyjdę stąd, bo coś się wydarzy. A teraz zamiast po tym dzisiejszym, to jeśli on tak zareaguje, że to będę wiedziała, że on po prostu nie robi mi tego na złość.
Trzeba też umieć znaleźć odskocznie, to znaczy Nie może być opieka nad osobą chorą całym moim życiem.
Na pewno istotnym elementem jest zadbanie o dobrą formę opiekuna. Osoba taka jest i ma prawo być wyczerpana. Na pewno poradziłbym rozmowę z psychologiem, na pewno poradziłbym jakieś wytchnienie.
Zrozumienie tego, jak funkcjonuje chory na co dzień, zrozumienie tych, można by powiedzieć, dziwnych zachowań, pomaga bliskim, rodzinie wzmacniać relacje, poświęcać czas na dawanie sobie miłości wzajemnej, bo tak naprawdę chory żyje tu i teraz. I to, co doświadczy w danym momencie, tym żyje. Bo nie ma ani przeszłości, ani przyszłości dla chorego. Jest tu i teraz. Jeśli damy z siebie to serce, te ciepłe, życzliwe emocje, to mamy szansę stworzyć taką codzienność temu choremu. Oczywiście dbając też o siebie.